Plus, drodzy sojusznicy, drodzy wszyscy obecni tutaj. Naprawdę wiele powiedziano już o ogromie przemocy, jaki pojawił się w Białymstoku. Dlatego dziś, stojąc tu przed wami, zwrócę się nie do was, lecz do tych wszystkich, którzy nigdy nie rozumieli, czym jest Prawo i Sprawiedliwość, nie znają miłości do bliźniego, a patriotyzm to dla nich frazes, pod którym mogą schować swój strach przed nieznanym. Siejąc nienawiść dla politycznego poklasku, wymyślając ideologię L G B T dla stworzenia nowego wroga, gdy uchodźcy już przestali napędzać ich maszynę nienawiści, strasząc wiernych homolobby, zapomnieli, że ich słowa kiedyś zerwą się z łańcuchów, by zagryźć ludzi. Ludzi, którzy pragną jedynie tyle, żeby ich miłość, ich tożsamość stała się pełnoprawnym obywatelem Rzeczpospolitej Polski. Miłość, która przez groźby, edukację pogardy czy brak chęci zrozumienia innego stała się w kraju nielegalnym uchodźcą, który musi się ukrywać przed sąsiadem, przed osobą z pracy, przed członkiem rodziny. My nie godzimy się na to. Wychodząc w tęczowych marszach, pokazujemy, że ta miłość jest legalna. Jest legalna w Poznaniu, jest legalna w Gnieźnie, z którego pochodzę, i jest legalna w Białymstoku. Jest legalna wszędzie. Marzy mi się kraj bez strachu, w którym każdy na ulicy, bez haseł przeciwko innym, będzie mógł demonstrować swoją odmienność i swoje poglądy. Wiem, że niedługo historia oceni działania tych, którzy sieją nienawiść. Mam nadzieję, że wcześniej zrobią to ich wyborcy. Stoję tu także jako kobieta. Stoję tu także jako kobieta, sojuszniczka osób L G B T plus i jako polityczka. Jako kobieta, ponieważ też jestem wrogiem dla obecnej władzy, ponieważ obecna władza odmawia mi pełni praw, y, realizacji i decy-, pełni decydowania o sobie. I też my najchętniej wcisnęła mnie w jeden szablon wymyślony przez siebie. Jako sojuszniczka, bo uważam, że jedną z piękniejszych form solidarności jest, y, właśnie bycie z drugim człowiekiem, okazywanie mu własnego wsparcia. I jako polityczka, bo chcę mieć sprawczość, bo chcę w przyszłości zatrzymać tą falę nienawiści, nadać prawa, każdy ma prawo żyć według, w tym kraju legalnie, bezpiecznie, z miłością kogokolwiek, bez względu kogokolwiek kocha. Jako polityczka Lewicy Razem zadbam o to, żeby nikogo już nie wykluczano bez względu na tożsamość, na pochodzenie, na orientację psychoseksualną, na rasę.
I chciałabym przywrócić nadzieję. Nadzieję na lepszą Polskę, wolną od nienawiści. I na koniec jeszcze dla was, drodzy przyjaciele, hasło, które w Gnieźnie wielokrotnie skandowaliśmy. Chciałabym, żebyśmy je wykrzyczeli razem. Miłość to miłość, nienawiść to zboczenie. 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 Dziękuję.